Ohajo moi drodzy oglądacze, po tej stronie waszych ekranów jak zawsze Hodorchu. A w dzisiejszym odcinku na moim kanale w pigułce przedstawię wam wszystkie najważniejsze techniki Goku. Zaczynajmy! Kamehameha to chyba jeden z absolutnie najbardziej rozpoznawalnych ruchów w całym środowisku fanów anime, a zarazem także pierwszy w ogóle zaprezentowany nam w serii atak z wykorzystaniem energii ki, mający swój debiut jeszcze na łamach klasycznego Dragon Balla, gdzie jak pewnie wszyscy dobrze pamiętacie, mały marchewczak opanował tę będącą dumą szkoły żółwia technikę wręcz błyskawicznie. Po samym jednorazowym zaobserwowaniu i powtórzeniu ruchów będącego jej twórcą Muten Roshiego, który to po raz pierwszy na naszych oczach użył jej do zgaszenia wielkiego pożaru szalejącego na górze patelniowej. Zdolność ta polega oczywiście na wykonaniu paru wspomagających koncentrację energii pozycji, a następnie wypuszczeniu jej z rąk pod postacią niebieskiej fali. Bazowo silnej na tyle, by chociażby bez większego problemu jednym trafieniem zniszczyć ziemski księżyc, czy też bez trudu przebić się przez słynącą ze swojej wytrzymałości wielką tamę w wiosce klanu Jirana. Oozaru Fist to pierwsza oraz jednocześnie jedna z niewielu w pełni autorskich umiejętności w całym arsenale Son Goku, która na naszych ekranach narodziła się w czasie ostatecznego starcia ze strasznym Piccolo Daimao i wbrew zbytniej wymyślności opierała się po prostu na odepchnięciu w stronę przeciwnika z możliwie jak największą prędkością przy pomocy wystrzeliwanej jedną ręką za siebie wiązki ki. Następnie dzięki wygenerowanej w ten sposób dynamice przebiciu jego brzucha na wylot pięścią niczym rasowy pocisk. Super Kamehameha to ulepszona i bardziej skondensowana wersja pierwotnej Kamehameha, której omawiany dzisiaj bohater używa właściwie do czasów obecnych. Po raz pierwszy natomiast została ona nam zaprezentowana przez Kakarota na wspominanym wielokrotnie w filmie o Piccolo dwudziestym trzecim turnieju Tenkaichi Budokai, gdzie umiejętność ta miała nawet od razu okazję skonfrontować się z Makosenem. Głównymi różnicami między Super Kamehameha Goku a macierzystą techniką są przykładowo widoczne na pierwszy rzut oka rzeczy takie jak wyraźnie szerszy i bardziej skupiony promień samej wystrzeliwanej energii ki oraz dużo większe kumulująca się uprzednio w dłoniach używającego kula, co w bezpośredni sposób wpływa także na moc samego ataku, który w tej swojej odświeżonej wersji był w stanie na przykład bez większego oporu przebijać się przez ataki połączonego Zamasu, czy też wykonane przez marchewczaka w Ultra Instinct Omen wyrzucić z areny potężną keflę. Genki Dama to specjalna, opracowana przez północnego Kaio zdolność, której Goku nauczył się podczas ich pierwszego treningu ze świata. Ona dosyć ciekawe zasady działania, w dużej mierze polegając po prostu na dobrowolnie oddawanej użytkownikowi o czystym sercu energii sojuszników, który tworzy z niej następnie sporych rozmiarów niebieską kulę ki, potężną na tyle, by przy pomocy jednego trafienia unicestwić Kid Buu. Także w swojej mniejszej i osłabionej wersji zadać poważne obrażenia księciu Vegecie. A oprócz samej surowej mocy, atak ten posiada również jeszcze jedną wielką zaletę. Jest nim mianowicie fakt, że zadaje ona obrażenia tylko i wyłącznie istotom o złym sercu, dzięki czemu nawet pomimo swojego szerokiego pola rażenia nie stwarza ona ryzyka zranienia niewinnych. Kaioken to jedno z najbardziej przełomowych technik dla całej serii o smoczych kulach, stanowiąc w końcu pierwszy, jeszcze przed erą saiyańskich transformacji, sposób na chwilowe podniesienie swojej mocy.
który nasz kochany marchewczak, podobnie do omawianej chwilę wcześniej kuli wigoru, opanował podczas swojego pobytu u północnego króla światów, który co ciekawe, pomimo bycia jej domniemanym twórcą, nie był w stanie efektywnie jej wykorzystywać. Płynnością godną muchy w smole, przechodząc do wyjaśnienia zasad działania tej umiejętności, powiem po prostu, że polega ona na wymuszeniu na swoim ciele odpowiedniego skoku energii manifestowanego przez charakterystyczną dla Kaiokena czerwoną aurę. Mimo jednak tych prostych wymagań i pozornie obiecujących efektów nie należy zapominać o największej wadzie pięści króla Kaio, jaką jest ogromne obciążenie nakładane przez tę technikę na mięśnie, nerwy oraz kości używającego, które lekko zminimalizować udało się dopiero w Dragon Ball Super w momencie jej połączenia z Super Saiyanem Blue. Instant Transmission to będąca chyba absolutnie największym ułatwieniem w życiu realnym zdolność, której Kakarotto nauczył się w czasie swojego pobytu na planecie Yardrat po wygranej walce z Lordem Friezą. Dzięki jej wykorzystaniu może on wręcz błyskawicznie teleportować się do każdej wybranej osoby, nie zwracając uwagi na odległość, jeśli tylko chwilę wcześniej uda mu się wyczuć jej energię, w której dokładnym wyszukaniu pomaga mu właśnie tak charakterystyczne dla tej techniki ułożenie palców na czole. Ultra Instynkt to bardzo charakterystyczna dla aniołów w uniwersum Dragon Balla zdolność, Kakarotto po raz pierwszy przebudził po wpadnięciu w jądro własnej Genkidamy na turnieju mocy. Pozwala ona używającemu na osiągnięcie praktycznie niemożliwego dla zwykłego śmiertelnika czasu reakcji i prędkości ciosów, dzięki chwilowemu odcięciu się od własnych myśli i emocji, tak żeby ciało zostało zmuszone do samodzielnego ruchu. Gdyby przypadkiem brakowało wam jeszcze większej nuty osobliwości w tej technice, to oznajmię wam, że wykazuje ona też pewne cechy transformacji. On w stanie na przykład po wejściu na wyższy stopień jej opanowania zmienić barwę włosów użytkownika na jasno-srebrne. To by było już niestety na tyle, moi drodzy widzowie. Ja mam nadzieję, że jak zwykle wam się podobało. Proszę napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o dźwięku z nowego mikrofonu. Po raz kolejny zobaczymy się w następnym materiale już za tydzień, a tymczasem ja się z wami żegnam i cześć!